Siema.
A nie, to musi być inny, skoro jej nie poznał.
Jak tam? Jak masz na imię? Nie mam głosu. Możesz coś pisać? Miło mi, ja Sylwek.
O, co za zbieżność losu. Napisałem, że jestem Sylwia, on Sylwek.
No właśnie, Sylwia i Sylwek.
Haha.
Co robisz tutaj?
Szczerze? Drugi raz w życiu tu jestem.
O masz. I jak tu ci się podoba?
Za dużo młodych, wolę starszych jak ty, hehe.
A pokażesz mi wszystkie tylko ręce dla weryfikacji, że to ty tam jesteś na transmisji? O tak. Tak o. Obie. Obróć. Obróć.
No to ci kurwa macham do ciebie.
A wstań.
Ale to tak serio pytasz?
Możesz wstać? No serio, bo tutaj dużo takich jakichś kurwa różnych.
Ja pienie. A pokaż pupę na golaska w ramach weryfikacji.
Obróć się. Możesz się obrócić? Obrócić.
Ty masz chyba ochotę na coś innego niż sprawdzenie mnie, ha ha ha. Kto tam się odzywał u niego?
No mam, mam. A ty masz na co?
A mam podobnie, hehe. Kurwa, grubo się zaczęło.
Ściągasz spodnie? Ja jestem w majtkach. Patrz tu. Zdejmiesz spodnie?
Ale ja nie mam majtek pod spodenkami.
Jak to? Dżinsy i nie masz majtek?
A?
Pokaż, rozepnij guzik.
Jak kurwa guzik? Co ty kurwa gościu dajesz teraz, nie?
Rozepnij guzik w spodniach.
Się boję tego jego głosu, nie? Kurwa, ja nic nie widzę przez tą ankietę, sorry.
Możesz rozpiąć guzik?
Same zarobasy z tymi punktami, ja PD. O ja PD, dobrze, że ten czat robi za cenzurę. Oj, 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 oj.
Powoli, powoli, no. Pokaż, czy rozpięłaś guzik. Ładna pupa, ładna.
Dobra, zrobimy to. Zrobię to tak.
A mam pomysł. Słyszysz? Słyszysz mnie?
Tak, kurwa.
Możesz ubrać jakieś fajne majteczki i w nich zostać? Ubrać jakieś fajne majteczki.
<laughs> Oj, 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 oj.